Cześć, witajcie, ja jestem Faust i witam was ponownie w naszej rozgrywce Granadą. No i cóż, właśnie przeglądałem sobie troszkę ledgera, jeśli chodzi o armię, bo tak sobie przypomniałem, że przecież Hiszpania walczy tutaj na dole z plemionami afrykańskimi i na pewno ma już jakieś kolonie, prawda? Ma Florydę, więc tam też pewnie jakąś część wojsk ma. Gdybym tylko wiedział, ile ludzi trzyma po tej stronie Europy, to byłbym troszkę pewniejszy, jeśli chodzi o atakowanie. I właśnie myślę, żeby powoli jakoś zwracać uwagę na Hiszpanię, jakoś powoli myśleć o zaatakowaniu Hiszpanii, no bo w końcu już ta seria ma prawie 20 odcinków, no i przydałoby się coś w końcu zrobić, a niedługo się zaczyna nowa seria z Hearts of Iron, dlatego nie ma co zamulać, a ta seria była naprawdę udaną serią dotychczas. Aż się zdziwiłem, że będzie miała takie wzięcie, taką popularność, że tak powiem, i taką oglądalność. No bardzo mnie to cieszy. I co mogę powiedzieć? Będę się starał utrzymywać ją na dość ciekawym poziomie, tak jak dotychczas. Dobra, tymczasem tak, mamy bardzo mało manpowera. Ogólnie miałem wtedy sobie zrobić przerwę i odzyskać trochę, ale no poniosło mnie coś i jednak znowu podbijałem rzeczy. Goddammit, przegrałem z tymi O nie, i jeszcze stracę kolonię. Jak szybko nie zrobię na przykład dwóch merców, to może być słabo. Ile to potrwa? Jeden cykl, 35 dni. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie w takim razie. Najpierw jeden. Nie mogę pozwolić, żeby znowu mi zniszczyli tą kolonię. Dam mu gościa z... No nie, i zniszczyli kolonię. God damn it, i kolonia jest znowu gówniana. No, pójdę i po prostu tam wybiję tych wszystkich nativesów. Po prostu tam pójdę i to zrobię. Jazda. Maintenance może być dosyć niski. Muszę odzyskać sporo hajsu, żeby zacząć spłacać długi, albowiem no mam 1200 złotych długu. Arystokraci chcą się zbuntować. Dobra, atak natives, walić to. Nie będą się asymilowali, no to ich po prostu wymordujemy i tyle. Do tego dorzucimy Native Repressive Policy, Repression, tylko kurczę, mam tu Stability na plus 3, szkoda by było tracić. Muszę poczekać na jakiś event, w którym będę tracił po prostu Stability i dopiero wtedy sobie użyję. A ewentualnie jakbym zyskiwał Stability, o, wtedy bym prędzej użył.
Dobra, tutaj mamy... Tak, chciałbym na przykład zobaczyć. No tu nic nie widzę. Tutaj się przerzuca swoimi łodziami. O, ciekawe. Tutaj ma 34 tysiące. No Francja niestety 26 tylko. Nic z tego, dobra, wracaj po prostu. Tutaj coś? Nie, tutaj tych idei raczej wypełniał nie będę. Raczej nie interesuje mnie kolonizacja. Myślałem tylko na przejściu. Myślałem tylko o tym przejściu tutaj na dół, reszta raczej nie jest w moim interesie. I nie wiem, czy robimy coś z Etiopią. Bo Etiopia walczy. Ile Etiopia ma wojska? Zgaduję, że całkiem sporo ma. Ottomani już odbili sobie miliony manpowera. To niedobrze. Mają 100 tysięcy ludzi, to też bardzo niedobrze. Etiopia. Etiopia ma 27 tysięcy, ale no ja nie mam manpowera teraz zbytnio, nie mam ludzi. Jestem zmuszony do robienia sobie jakichkolwiek regimentów, bo po prostu Ottomani mogą mnie zaatakować. Mogą stwierdzić, że jestem łatwym celem i mogą mnie zaatakować. Z drugiej jednak strony mam nadzieję, że znowu zaatakują Polskę. Bo Polska jest no łatwiejszym celem. Chociaż nie, no ja jestem w tym momencie łatwiejszym celem. Fuck. Dobra, na pewno będę musiał ulepszyć tutaj fort Karaku, Al-Karak. Bo to jest moja jedyna linia obrony, jeśli chodzi o walkę z Ottomanami w tym momencie. Tutaj niestety nie ma żadnej innej opcji. I pytanie, czy to jest fort, który pokrywa wszystko? Nie. Mam problem, bo istnieje tutaj ten wąski korytarz, w którym mogą sobie wpełznąć, co mi się bardzo, bardzo nie podoba. Ok, plus jest taki, że 4000 z Medribari należą teraz do mnie. Jedna galejka niech będzie zmothballowana, może się kiedyś przydać. Ten fort w Hamasien, mogę go zniszczyć, nie jest mi potrzebny. Dodatkowo myślę, że damy tę prowincję dla Dimi. Tak mi się wydaje, chociaż nie wiem. Pytanie też, czy daję to do state'ów? Chyba nie. Dobra, to dam do Dimi. I to dam do Dimi. Ok, już mają trochę ziemi, Tolerance of Heathens jest troszkę większy. I jest raczej ok. Ja Dimi toleruję, więc mam Religious Unity na maksie. Jak jeszcze wezmę sobie idee humanistyczne, to już w ogóle będzie fajnie. Będziemy się dogadywali raczej na luzaczku. No i dobra. O, nowe lepsze galejki będą. To trochę niefajnie. Tunezyjską kulturę też sobie dodam, to bardzo fajnie akurat. A jeśli chodzi o Cypr, nie buntują się bardzo dobrze.
No okej, jest naprawdę okej. Cypr w sumie to fajna, fajna prowincja. Może bym ją nawet chciał. Wenecja masz sojusz z Francją. Mi rośnie arystokratik. Nie mam zbytnio co z tym zrobić. Będę musiał odbierać im ziemię. No trudno, dobra, trzeba im odebrać w takim razie. Figułk niech zostanie. Kef ma fort, Bizertę zabierzemy. I musimy zabrać też prowincję w centralnym Egipcie najlepiej. Chociaż tutaj już autonomia pospadała, więc może nie. Bengazi może zostawię fort. Fort tam zbuduję w Bengazi. Chociaż Darna ma tylko 3 developmentu, ale supply limit podobny, więc chyba tak. W Bengazi czy w Darnie? Może w Darnie, chociaż co ma więcej? Base Manpowera. No Bengazi, no to w Bengazi zostawię, czyli tutaj pousuwam. Okej, i jeszcze jedną ziemię muszę zabrać, żeby byli na... Okej, to czy Keser? Może Keser właśnie. Chociaż Quena ma 23 supply limitu, Keser ma więcej i ma mniej tego. Dobra, czyli w Quenie postawimy też forcik. No i dobra. Emirowie kontrolują za mało ziemi. No tak, przykro mi, ale niestety nic na razie nie mogę z tym zrobić. Mam też straszne pożyczki, przykro mi, ale nie mogę z tym nic zrobić. Maintenance na 0. Korupcja sobie tam spada jakoś samoczynnie, więc może to wyłączymy. Dzięki temu, że mam plus 3 stability. Weźmiemy sobie technologię. No i fajnie, 14 dyplomatyczna. Dzięki temu jesteśmy trochę bardziej na czasie, że tak powiem. Moglibyśmy pobudować w sumie fajne budynki w Egipcie i zwiększyć nasz przychód hajsu, ale w tym momencie wolałbym najpierw spłacić długi, aniżeli robić nowe. Merchanci nas nienawidzą, dowiedz się jak. Damy im 10 influence i 15 loyalty, tak, chętnie. I będziemy mogli niedługo brać różne fajne rzeczy. Tutaj nic, tutaj nic. Tutaj mogę wziąć 150 military power, chętnie wezmę. O. New World Colonization się skończyło, damy im ponownie. To jest bardzo fajna rzecz. I weźmiemy contribution 328 dukatów. Czy będzie więcej po końcu miesiąca? Nie. Cały czas 328, no to bierzemy oczywiście. I możemy spłacić jeden z długów. Ten najdroższy na to wychodzi. Dobra. No i okej, już powinniśmy robić jakiś hajs, 8 dukatów miesięcznie to jest coś. Właściwie nie pobieram już, znaczy ten, nie robię, nie anektuję wasala, to może rozstawię lepiej armię i tak tutaj przejdę tym wojskiem na górę, ok.
Local tax modifier, spoko. Muszę najpierw ogarnąć kraj, zanim się rzucimy na coś więcej. Dzięki temu też, że mamy Ahead of Time Diplomatic Tech, to spada nam samoczynnie korupcja, więc to jest też cool. Za chwilę będziemy mieli 14 administracyjną, więc będziemy w ogóle już technologicznie naprzód o kilka lat. Niewiele, ale zawsze. Głównie dzięki temu, że mamy niską pobożność, która daje nam minus 10% technology cost. Gdybym miał trochę więcej influence'a i loyalty u Dhimmi, to mielibyśmy jeszcze mniejszy technology cost, ale niestety to wymaga wgryzienia się w Etiopię, a w tym momencie zbytnio boję się reakcji Ottomanów, którzy mogliby nam no nieźle złoić skórkę, że tak powiem. I co ja widzę? Jesteśmy całkiem nieźle z punktami militarnymi, dlatego następne idee, jakie weźmiemy, to chyba będą quantity, bo potrzebujemy dużej, silnej armii z dużą ilością manpowera. Dobra, spłacimy jeszcze jedną pożyczkę i zaczniemy budować lepszą armię. Ogólnie jaki mamy force limit? 54. Ok, mamy te technologie. Weźmiemy sobie Quantity, chyba tak. Quantity i Defensive to jest bardzo dobre połączenie. Z tego względu, że będziemy mieli dużą armię z dużą ilością morali, będzie mogła wytrzymać naprawdę silne ciosy, więc będzie ok. Dobra. W sumie jedną ideę mogę wziąć już. Dzięki temu zwiększy nam też to trade powera troszkę. A na punkty militarne mogę chwilkę poczekać. Dobra, oczywiście skupienie cały czas na punkty administracyjne, bo potrzebuję ukończenia tych administracyjnych idei, plus za chwilkę ruszymy znowu w podbój, więc trzeba będzie oczywiście zaraz korować rzeczy. O, co my tutaj mamy? Ulema zyskuje czy Ulema traci? Wygląda na to, że Ulema musi tracić, bo niestety mieliby za dużo influence'a już w tym momencie. Ok, tutaj zwołajmy diet i poczekajmy na koniec jakiegoś. Granted Generalship się niedługo kończy, więc akurat. Dobra, tutaj raczej nic z Menfederą nie zrobimy. Chyba że jak dodam Tigray jako territory, to mógłbym już coś zrobić. A, no tak. Dobra, to zrobimy tak. Damy to Ulemie. Nie, to bez sensu. Fuck, i teraz tylko. God damn it. Nie mogę tego zabrać już.
No właśnie, jeśli Menfedera należy do estate'u, to nie mogę go odebrać. Dobra, spokojnie, załatwię to. Poprawienie relacji z sąsiadami bardzo proszę, bardzo chętnie. Myślałem, żeby na przykład zwasalizować sobie Hedżaz i później mu jakoś oddawać Hasę. Ale to zbyt niebezpieczne. Muszę poczekać, aż po prostu Ottomani się rzucą w jakąś wojnę, bo to jest bardzo niebezpieczna sytuacja w tym momencie. Dobra, kolejna pożyczka spłacona i teraz będą już tylko dwie. Więc nie ma tego złego. Tutaj też jest, no tak, controlled by nobility niestety. No to legitimacy też nie działa na korzyść, tylko na niekorzyść. Dobra, jak wyglądają stejciki? Tutaj wszystko co najważniejsze jest. Kabylię mógłbym dodać. Kabylia nie wygląda tak źle. Jakaś różnica by tam była. Berberowie w sumie akceptowani. Dobra, dorzucimy ich. Korujemy wszystko. Dobra. No i ile tam zarabiam? 34 dukaty. No odrobinę podniosłem moje przychody. Z Aleksandrii dukat. Kurczę, mało tego zarabiam tutaj. Ale nic innego tutaj nie mogę wymyślić zbytnio. No niestety. Dobra. Dorzućmy sobie tam trochę wojska. Tak chociaż ze 3 oddziały, żeby trzymać wojsko tak na 40 tysiącach. I dzięki temu razem z Francją już będziemy mieli niecałą setkę. To na pewno Ottomani będą się bardziej zastanawiali przed zaatakowaniem nas. Muszę też wymyślić, gdzie zbudować fort. Najlepiej by było, jakbym miał jednakowoż kontrolę nad Saidą, Szamem i Derą, bo w Saidzie jest piękna, piękna miejscówka do zrobienia fortu. Nie ma tutaj kompletnie przejścia, jeśli tutaj stoi fort, więc no naprawdę idealna sytuacja. No ale w tym momencie niekoniecznie do osiągnięcia. Dobra. Menfederę mogę już zabrać. Mogę, ale to wkurzy strasznie znowu Ulemę. Dobra, zabiorę. Aha, zbuntowali się przez to. Oh my god. Dobra, idźcie i załatwcie to. Weźcie jakiegokolwiek ziomka. Jak tam kolonia? Powoli. Umarłem. Ale dobra, tym lepiej. Bo na tron wszedł Yusuf. Niestety dosyć kiepski z administracyjnych punktów, ale nadrabiam to. I on już ma 100 legitimacy, dzięki czemu Dzięki czemu ten unrest na pewno spadnie. Mamy plus 2 stability, no i możemy zreformować government. Najpierw tak. Tytuł kalify, National Unrest minus 1, Islamic Center of Scholarly Learning, a to ciekawe. Diplomatic Skill at least 5, ok, biorę, chyba się opłaca. No i Reform the Government chyba też się opłaca, więc pyk. No i fajnie. Mam zreformowany emirat, administracyjną monarchię. Okej, mógłbym sobie zamienić na przykład na despotyczną albo na absolutną. Kiedy jest absolutna? 20. Ewentualnie despotyczną, ale nie, nie ma sensu. Dobra, Maroko chce Royal Mariażu, ja się zgadzam. Jakaś ziombelka 016, ona mnie raczej tutaj nie interesuje. Poprawmy relacje z Francją. No i dobra, zajmijmy się w końcu tymi partykularystami. Amirowie bardzo kiepsko znoszą rozstanie z ich ziemiami, więc to nie jest dobry znak. Dobra, wróg zniszczony. Maintenance niech wróci na swoje miejsce. Czemu aż tak drogi jest maintenance? 16 dukatów. A. No drogawo, nie powiem. Muszę jeszcze spłacić te długi, dlatego może na razie się nie będę zbytnio wczuwał, że tak powiem. Menfederę w takim razie oddam po prostu Dimi. Oddać Dimi? Przecież to mi nic prawie nie da. No dobra, oddam im. Etiopii atakował na razie nie będę. A to jest bardzo ważna idea, którą bym chciał wziąć, ale się zastanawiam. O! Rzeczy w Jerozolimie. Jerozolima jest kontrolowana przez Ulemę, dlatego więcej będzie korzyści z base taxu chyba. Podnieśmy w takim razie base tax, ok. Rozejm z Mamelukiem się skończył. Czy mam na niego jakiegokolwiek claima jeszcze? Nie. W takim razie trzeba zrobić szybko claima, no i już skończyć Mameluka. Dwie prowincyjki, które są, że tak powiem, już w moich state'ach, to należy je zgarnąć jak najszybciej. Teraz tak, hajsy strasznie powoli, strasznie powoli płyną. Armia jest trochę duża już. I płacę za nią niezły pieniądz, ale głównie pewnie też dlatego, że Land Maintenance Modifier mi się załączył dodatni, przez to, że Amirowie mają za dużo influence'a. Na szczęście już niedługo generał się wyłączy i będziemy mogli... O, Provincial Unrest w Dachrze.
No tak, to przez tą autonomię wtedy, ale to już przeszłość. Dobra. Teraz tak, zerknijmy na Francję. Francja ma 40 tysięcy po tej stronie, Hiszpania już nie walczy. Okej, możemy oddać ziemię naszemu state'owi. Mam ogólnie 15 militarną. To jest dosyć duża różnica między nami a Etiopią, albo Hedżazem na przykład, albo choćby Kasą i Persją, ale trochę się cykam. Przydałby mi się jakiś sojusznik. Polska ewentualnie. Wydaje się kusząca. O, szczególnie, o, Brandenburgia wygląda całkiem nieźle. Poprawmy w takim razie z Brandenburgią relacje. I tak, na co wydaje hajs? Forty. Armia, głównie armia. Mój Boże, na armię wydaje straszny hajs. Dobra, trzeba oddać ziemię Amirom. To są miejsca, gdzie na pewno będą forty. W Kefie jest fort. Przydałby mi się też gdzieś tutaj fort jakiś. Może niekoniecznie tutaj, ale na przykład... Gdzie jest dużo manpowera? Tutaj, w Dachrze. Ale ja zabrałem Dachrę niedawno. Jakbym dał ją teraz, to by na pewno byli już szczęśliwi. A to ciekawe w sumie. Moment, a ciekawi mnie, co by dało zbudowanie 0,17 tylko, to mało. A armia, baraki 1700, to już jest coś. Produkcja 0,22, no to też jakoś niewiele. Dobra, w takim razie Dachra jednak wraca do Amirów. Zmieniłem zdanie, nie będzie zmniejszania autonomii ani nic z tych rzeczy. Dachra należy się Amirom. Okej. Dobra, punkty lecą powoli, bo powoli. Idee nam wskakują też powoli. No i dobra. Fajum, nawet ładna prowincja, 13 developmentu, ok. Tachari, czy 10 prestiżu. Base tax w Tachari to jest tutaj, tak. No w sumie może się przydać, więc czemu nie? Dawaj base tax. Ok, wzrosło nam też spread kolonistów. Spoko. Wolałbym najpierw spłacić długi, zanim zacznę budować rzeczy, bo na pewno chciałbym też troszkę przyczekać i pobudować jakieś rzeczy. Ewentualnie wziąć technologię i zdebase'ować currency tak ze dwa razy. Bo w sumie stać mnie na to, z tego względu, że jestem ahead of time i to znacznie. Chyba tak zrobię. Dobra, najpierw zabierzmy sobie Fajum już. Mamelucy chyba nawet nie mają armii, więc nie będę się tutaj jakoś, tak powiem, Rozckliwiał. Declare Fayum, tak. Okej. Maintenance może być dosyć niski. Teraz tak, raz. Okej. Okej. Moment, na odwrót. Ty masz zostać, ty masz iść. Okej. O, no i proszę, darmowe stability. Tyle, że no mógłbym mieć plus 3. Dobra, moi drodzy, ogólnie powinniśmy kończyć ten odcinek w tym miejscu, dlatego wezmę sobie stability i się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa. O, moment, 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 moment. O, jaki prezent nam sprawia Wielka Brytania. To będzie dobry moment chyba, żeby zaatakować. Zobaczymy w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.